Cześć i czołem, tutaj Susan W. Witam Was w pierwszym odcinku, uwaga, uwaga, czego? The Sims cztery! Tak. Nie wiem, czy słyszycie teraz muzykę, ale i tak ją wyciszę, bo jest bardzo głośna. Zrobię o tak. Mm. Już będzie tak właśnie, tak cichutko. Um. Boże. Okej. Stosujemy zmiany. E, tak, i będziemy dzisiaj tworzyli rodzinkę. Um, ta rodzinka e, nie będzie... Aha, nie będzie polegała na tym, że będę tworzyła siebie, tylko będę tworzyła po prostu, będę tworzyła e, mamę, e, mamę, mamę i córkę i syna. Tak pomyślałam, już wcześniej myślałam nad tym trochę. Myślę, że od niej zaczniemy. Zacznijmy od góry, tak. A, a, może najpierw twarz jej jakoś zmienię. Na, jaki, na jaką podstawę zrobić? E, w ogóle tutaj wszystko usuniemy, aby było... Włosy też, dobra. Brwi. Już może podpowiem trochę, jakie będą włosy. E, e, oczy. Oczy mi tak nie pasują. Spróbuję zrobić to szybko. E, będzie... Pierwszy odcinek będzie tylko polegał na stwórz sima. Stworzeniu na, naszych sime, simów. Um, nie mam za dużo czasu. Nie. Tak, tak. I od razu damy jej makijaż. Um, ała. Wargi zrobimy jej. Um, o takie, dobra. I przechodzimy do włosów, bo tej twarz jest ładna. Włosów. Dobra. Hmm. Nie wiem, czy ona będzie miała długie. Hmm. No nie wiem.
Taki ciemny brąz. I ubranie mi się totalnie nie podoba. O, i ma jeszcze tatuaże. Ach, ten. Ewentualnie może mieć tatuaż e, taki mały tutaj, którego i tak nie widać, i tutaj.
Hmm.
A, nie o to mi chodziło. Ten i... O, i ten. Tak. Ładnie wygląda. Trochę tutaj. Tak, o taka będzie. A orangutan? <laughs> Okej. Napiszcie też, czy chcecie z muzyką, jeśli chodzi o e, jakąś inną muzyką. Jeśli chodzi o internet, aby po prostu do tego była jakaś muzyka. Myślę, że ona będzie taka trochę lekko szalona. No, coś w tym stylu, tylko będzie trochę hipsterska, tyle powiem. Mi się tutaj podoba bardzo, e, mi się podoba jedna bluzka. Witaj w pracy.
Mhm.
Nie wiem, czy tą, czy tą. Nie, to jej chyba to pasuje. Tak, taka koszula. koszula. Okej. O, fuj. Ochyda. <laughs> Nie lubię tej sukienki akurat. O, to ja muszę jej buty założyć, żeby nie chodziła na bosaka.
Hmm.
Te będą dobre. Oficjalne będą. O, takie coś spróbuję, będę, spróbuję robić szybko. Nie. Mi się jakoś nie podoba.
Haha.
Haha! O, ja tą często biorę. Czarną może być tak. Um, teraz sportowy, ze sportowych zrobię na gotowe style, bo to jest taki ładny.
Rosabush.
Um, myślę, że takie bardziej
Mhm.
i takie tylko, że inny kolor. Co? Aha. Na imprezę. Myślę, że wolałabym, abyś miała jakieś spodenki. Powiedzmy to.
Dobra. I a, bez okularów. Albo wiesz co? W sumie mogę ci je dać. Tylko jakieś... Są takie w stylu Ray-Banów. Tak. To trochę inne, inny kolor. Weźmiemy. Dobra. I tutaj weźmiemy tylko do koloru czarny. Dobra. I teraz, aha, jeszcze ją nazwiemy, to będzie Anna. A, zrobię bardziej o tak. Okej, Anna. Niektórzy mogą kojarzyć, skąd to wzięłam. Anna Puch. <laughs> Już siedem minut to nagrywam. Dobra. Kreatywność. Myślę, że autorka... Nie, autorka bestsellerów. Dobrze. Romantycz... Nie, nie. Kreatywna. Samotniczka. A nie, nie, bo to nie będzie się widzieć z żadnymi simami.
Oh, Exonoid
To jest młoda dorosła. Dobra, ubierz się w normalne. Okej, i teraz bierzemy genetycznie dziecko.
Yarby West.
Dobrze. Może być. Ładnie wygląda, ładna, ładna. E, mam trochę na modach, muszę przyznać. Gdzie blondyneczka. To mam mianowicie. I to. No już. Okej. I to jest codzienne, więc możesz wziąć o takie. Dobrze. Puch. E, Kaś. Kasia.
No. Na gotowo weźmiemy. Tutaj mogę dopiero, mogę jeszcze tylko niestety być tutaj z wami przez jakieś dziesięć minut. Raczej to będzie krótki. A może jakieś stąd? Myślę, że to jest ładne. Tylko żeby się nie okazało, to jest też ładne. Mm, mm. Dobra, gotowy styl tu muszę. A nie, bo tej też nie ma. To zrobimy może o tak. O, yes. Dobra, robię trochę z tego. I aktywny będzie. A, do snu wiem, co chcę. Musi to mieć. A zrobię jej drugi. Codziennie. Ojej, zdejmiemy. Będzie miała o tak. I o tak, pięknie. Jej. Okej. Tylko że będzie miał inne włosy, inne kolory. No, ale piękny chłopczyk. Będzie miał taki bardziej jaśniejszy niż jego siostra, albo w sumie to było ładne. Ma na razie ładny ubiór. Tutaj niezbyt mi się podoba. Dobrze, tutaj. Hmm. O, pięknie.
Bez okularków. Może być. Bez okularków. Uuu, taki, taki trochę taki V I P. No, coś w tym stylu. Ale myślę, że chyba to jest ładniejsze. Ty może mieć okulary. Chudzina. Coś mi się trochę za, nie za, za, za nie mówiłam. Trochę. Okej. Myślę, że to już chyba koniec. Tylko to muszę go jeszcze nazwać. To będzie Bartek Mały geniusz. I będzie wesoły.
Yar.
A, głos.
Yodi Stiba. Power Shushwala. Wona Fla. Chama Kuzo.
Niba Umbra. Boli nine Mokosa.
Tak. I ona będzie chodziła.
Hmm. Ah. Uh-huh.
Nie, no to...
Yeah. Oh.
O tak. <laughs> O nie, o tak.
Uh-huh. So.
Okej. Jest chyba dobrze. Udostępnię, więc będziecie mogli się jej zgrać. Um, tutaj jest tylko z modami, jest a, tylko bluzka. Jest zawartością zmodyfikowaną. Trwa to czternaście minut, tak? Oj. Aha. I myślę, że ich wprowadzimy. Udało nam się jeszcze chyba ich wprowadzić. Um, ale albo na parcel. Aha, tej mam. Tej mam już grane rodzinę. E, o tym nie pomyślałam, że nie ma swojej rodziny. Nie ma za, za dużo miejsca. Hmm, nie jestem zbytnio mądra.
O, myślę, że to i tak. I z I może im tylko damy dom. Tak. Mam nadzieję, że kamerka się nie będzie zacinała. Może trochę niżej. Tak jest dobrze. Ładuje się trochę długo, co nie? To ja może do was wrócę. A, nie, już nie trzeba. Ja myślę, że ja pobiorę z galerii. Jak już znajdę taki dla nich dom, to się do was odezwę. Albo nie, poszukamy z wami. Długo się trochę ładuje. O. Um, może weźmiemy jakiś stąd. Moja biblioteka, zobaczymy. Zobaczę, może Eli jakieś ma fajne. Hmm. Jestem Zuzie Wand. La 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 la. Te, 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 te. Bo one miały tutaj jakieś nowe. Podobno. Nie. A właśnie, piszcie, jeśli będzie... Um, dobra, już nieważne. O, myślę, że taki może być i im po prostu zaprojektujemy. Ale miała swój jakiś taki fajny. No i teraz tego nie znajdę. Katalog. O ja.
Długo już tylko szukam. Niestety. E, możemy zrobić tak. Ja nie chcę sama budować domu, bo mi to zawsze... Boże. Jak się przestraszyłam. To zawsze głupio wychodzi. Basen, który pobrałam. O, może być ten. Bo drugie to kosztuje za dużo, to też bym nie mogła. Dobra, damy ten parcelę. trzydzieści, dwadzieścia. Bieżące fundusze do dwudziestu. Dla dwóch to nie. Wiesz. Chociaż w sumie okej. To bierzemy ten tutaj nasz pusty. Ała. Albo poczekajcie. trzynaście tysięcy to nam jeszcze dużo nawet zostało. To jasne, to kompletnie odpada. O! Daisy House. O, to się wyda-, wydaje fajne. Ja go sobie tylko pobiorę. dwadzieścia minut już trwa. A, dobra. Już chyba będę musiała kończyć. Dobra, muszę teraz bardzo, bardzo, bardzo szybko. Moja biblioteka, bo za chwilę mamy teraz do korepetycję z angielskiego. Um, więc... A nie.
Okej, dobra, tak może być. Ja wam tylko pokażę go, o, ten dom. Tam na popołudnie, choć tak to pewnie będzie noc. Dobra, tutaj e, chodzimy, są schody. Myślę, że to jest dobry wybór. Tak. Dobra, ale o tym już pogadamy w następnym odcinku. I niestety musimy, muszę już kończyć. Niestety. <sighs> Tak, um, to na tyle w tym odcinku. Mm, za tydzień, albo nawet wcześniej, będzie, myślę, że będzie odcinek, ale w ciągu tygodnia powinien być. I e, koment, subskrybujcie mój kanał oraz Pani Mus też. E, lajkujcie, komentujcie, ile wlezie. Mm, poczekajcie. Tutaj co się, co się, co się zacięło? Coś się zacięło. Dobra, nieważne. Nara.